Nie ujdzie ci to na sucho.
To miejsce jest nieco niepokojące. Poczekam.
To miejsce jest nieco niepokojące.
Odnalazłem złodzieja, który ukradł moją zbroję.
Czyli odzyskałeś swój ekwipunek.
Nie, sprzedał ją.
W takim razie twoje więzi z Ksakorem zostały zerwane. Będziesz musiał użyć ekwipunku, który zdobyłeś wśród wolnych ludzi. Masz jeszcze jakieś wiadomości?
Zmiany, które we mnie zachodzą, wywołują też inne efekty. Mam wizję.
Co widziałeś?
Nie jestem pewien. Wydaje mi się, że są to obrazy z mojej przeszłości.
Czego się z nich dowiedziałeś?
Dowiedziałem? Niczego. Przyniosły tylko więcej pytań.
Nie ignoruj ich. Być może zawierają odpowiedzi na pytania, które cię nurtują.
Co je wywołuje?
Nie jestem pewien. Słyszałem wiele historii o Albach, którzy doświadczali wizji po odstawieniu Eleksu.
Mogło to być coś podobnego do tego, co wywołało pierwszą wizję hybrydy. Ale kto wie, hybrydę otacza wiele historii, a mało faktów. Być może teraz, gdy Ksakor stracił nad tobą kontrolę, te wizje pomogą ci odkryć, kim jesteś.
Być może.
Masz jeszcze jakieś wiadomości?
Sprzęt, który znalazłem, powinien spełnić swoją rolę.
Tak. Dobrze się spisałeś. Dzięki przygotowaniom powinieneś poradzić sobie z następnym zadaniem. Jednak twoje dotychczasowe osiągnięcia jeszcze nie uczyniły cię wystarczająco silnym, by pokonać Kalaksa.
Musisz wyznaczyć kogoś, aby wykonał tę misję.
Ciężko będzie go zastąpić. Niewielu albów posiadało jego umiejętności.
Słusznie postąpiłeś, zabijając go. Dyrektywa przewiduje tylko jedną konsekwencję porażki.
Twierdzisz, że się pomyliłem, wyznaczając go?
Porażki nie można tolerować. Pamiętaj o tym, zanim jego porażka stanie się twoją.
Mówisz jak prawdziwy eleksetor, Jax.
Nie jestem eleksetorem. Hybryda nie uczynił mi jeszcze tego zaszczytu.
To tylko kwestia czasu, zanim wezwie cię do siebie. Przynosisz zaszczyt naszemu ojcu. Ja jestem zaszczycony, że mogę nazywać cię swoim bratem.
Wszelki zaszczyt należy się hybrydzie. Służmy hybrydzie.
Nie zawiodę cię. Nie pozwolę, by jego porażka nas dotknęła.
Nie możesz jeszcze stawić czoła Kalaksowi, ale jesteś gotowy na kolejne ważne kroki. Pamiętaj o naszym sojuszu. Dopilnuję, by nasi żołnierze nie sprawiali ci żadnych kłopotów. O ile nie zaczniemy podejrzewać, że obudziła się w tobie dawna lojalność wobec Ksakoru. Nie mogę ofiarować ci więcej w tym momencie. Możemy handlować i wymieniać się dobrymi radami, ale nasze siły muszą pozostać w gotowości do walki z Ksakorem.
Tego się spodziewałem.
Dobrze się spisałeś, ale powinieneś zachować ostrożność. Nie jesteś wystarczająco silny, by stawić czoła tak silnemu eleksetorowi jak Kalaks. Powiem ci jednak, jak mógłbyś przybliżyć się do swojego celu. Jeden z moich agentów doniósł mi, że zbuntowany eleksetor Zardom ukrywa się w północno-wschodniej Abessie. Stworzył tam ukrytą bazę. Lodowy pałac wciąż go poszukuje. Skoro on także jest ścigany przez hybrydę, być może zgodzi ci się pomóc. Powinieneś go odnaleźć i wyjawić mu swój plan. Na pewno poradzi ci, jak pozbyć się eleksetorów bez konieczności pokonania całej armii. Będziesz jednak sam musiał zdecydować, czy możesz mu ufać.
Eleksetor nigdy nie zdradziłby samego siebie.
Jego lojalność zorientowana jest wyłącznie na samego siebie. Kiedyś to dostrzeżesz.
Dlaczego pozostawiłeś dawnego Eleksetora przy życiu? Gdyby się z tobą nie sprzymierzył, mógłby stanowić zagrożenie.
Nie wiem, co mam o nim myśleć. Zawsze był wiernym eleksetorem, a jednak uciekł z Ksakoru. Dlatego cię do niego wysłałem. Po części byś załatwił swoje sprawy, lecz także byś poznał jego intencje.
Byłem przynętą?
Zardom jest samotnym wilkiem, jak ty. Nie wiemy jednak, czy nadal posiada umiejętności, które zyskał dzięki Eleksowi. Nie wykazał zainteresowania wobec naszej sprawy. Być może ty zdołasz z nim porozmawiać. Może uda ci się odkryć, jakimi mocami wciąż dysponuje i w jaki sposób zamierza ich użyć.
A jeśli mnie zabije, nie będzie to dla ciebie wielka strata.
Rozmowa z nim na pewno ci się przyda. Poza tym dowiemy się, co powinniśmy zrobić, gdyby kiedykolwiek postanowił wystąpić przeciwko nam. To rozwiązanie dobre dla wszystkich.
Czemu Zardom miałby mi pomóc?
Podejrzewamy, że Zardom planuje wrócić z wygnania i udać się do Ksakoru, by stanąć na czele Albów. Na swój sposób zawsze był lojalny wobec naszego ludu, ale nie ufa hybrydzie. Zardom wciąż rozmyśla o czasach, zanim hybryda przejął władzę. Wierzy, że Albowie ewoluują, że są lepsi od innych. Boi się, że hybryda wykorzysta ich do własnych celów. Zaoferuj swoje usługi Zardomowi. Powiedz mu, że chcesz razem z nim walczyć z hybrydą. Twoja reputacja na pewno sprawi, że zwróci na ciebie uwagę.
O czym myśli hybryda? Z pewnością wie, że przetrwałem, a jednak jakimś cudem tu jestem. Żyję, oddycham i sprzeciwiam się dyrektywie. Hybryda rozkazuje. Cały Elex musi trafić do niej. Moja lojalność, moje życie należą do niego, bo hybryda widzi wszystko. A zatem czemu pozwolił mi żyć? Czy nadal jestem częścią planu? A może wysłał mnie na śmierć z rąk mojego brata? Przed wypadkiem wszystko było dla mnie jasne. Hybryda miał odpowiedzi na wszystko. Teraz mam tylko jedną szansę na poznanie odpowiedzi. Muszę znaleźć Kalaksa.